Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Jesteśmy w Katowicach na jednym z najbardziej niesamowitych torów slopestyle'owych, jaki został zbudowany w mieście. Jesteśmy w Katowicach pod Spodkiem. W piątek i w sobotę odbędą się tu zawody Red Bull Roof Ride, czyli przystanek Pucharu Freestylu Rowerowego. Największa impreza tego typu, jaka była w Polsce. I dzisiaj chciałbym Wam pokazać bliżej, jak zbudowana jest trasa na tak duży event. Jesteśmy na lądowaniu najdłuższej hopy. Tu w piątek i w sobotę zmierzy się ze sobą trzydziestu najlepszych zawodników z całego świata. Wszystko możecie zobaczyć na Red Bull T V. Zaczyna się relacja od godziny piętnastej. To, co jest dla mnie najbardziej niesamowite przy takich zawodach, to jak jest zbudowana taka trasa. Jak udało się połączyć małe przeszkody, duże przeszkody, bardziej skateparkowe elementy, wielki drop, wielką przelotową hopę. Chciałem Wam pokazać, jak wyglądają kąty takich wybić i jak wygląda konstrukcja od wewnątrz. Powiem teraz troszeczkę o liczbach, bo to na pewno interesuje widzów mojego kanału. W końcu tutaj są same techniczne geeki. Liczby. Pierwsza sprawa, całość zbudowana jest na konstrukcji z rusztowań. osiem tirów rusztowań przyjechało, żeby to wszystko zbudować. Całość pokryta jest dwoma warstwami sklejki, łącznie ponad trzy tysiące metrów kwadratowych samej sklejki. Naprawdę ogromny projekt. Trzeba było to bardzo dobrze zaprojektować i bardzo dobrze zbudować. To, co na pewno jest dużym wyzwaniem, to mamy infrastrukturę tutaj wokół Spodka, która już istniała i trzeba było w to wkomponować tor, którego dużym wyzwaniem jest na przykład utrzymanie cały czas prędkości, odpowiedniej prędkości, od małych przeszkód na początku po ogromne przeszkody na końcu. dwadzieścia dwa metry różnicy wzniesień od samego szczytu do końca ostatniej hopy. Na początku małe przeszkody, potem większe przeszkody. Przejdźmy na początek i zapoznajmy się z pierwszą przeszkodą. Jesteśmy na pierwszym dropie, nieduży drop, około metr osiemdziesiąt wysokości. Myślę, że większość naszych kursantów wyskoczyła go bez problemów. To raczej jest taki rozgrzewkowy na pierwszy trik. Lądowanie specjalnie pod takim małym nachyleniem, żeby dobrze dopasować się do rzeźby terenu i żeby móc dobrze kontrolować prędkość przed pierwszą hopą, na której pójdą pierwsze konkretne triki. Dropik dla naszych kursantów raczej byłby luzik, ale pierwsza hopa już niekoniecznie. Zanim jednak dojedziemy do pierwszej przeszkody, zwróćcie uwagę, że jesteśmy na moście. Zobaczmy, jak ten most wygląda od spodu. Z zewnątrz elementy są obite czarnym materiałem, ale od wewnątrz to prawdziwa inżynieria lądowa. Wszystko zbudowane jest z rusztowań, zresztą widzicie, jak to wygląda. Dodatkowo rusztowania oczywiście nie są przygotowane do płynnych przejść, jakie są wymagane podczas jazdy na rowerze, dlatego kilka elementów musiało powstać specjalnie customowo, żeby zbudować ten cały most. To jest niesamowite, ja to się mega jaram właśnie takimi rzeczami. Jesteśmy w miejscu przejścia ze zjazdu na most na wypłaszczenie. Zobaczcie, nade mną Konstrukcja stalowa, taką jaką robi się kickery, ogromna, szeroka, customowo zbudowana specjalnie pod ten event. Naprawdę niesamowicie jest to wszystko zrobione. Jak sobie popatrzycie na boki, że wszystko jest na nierównościach i jest wyrównane właśnie przez regulowane nogi, żeby wszystko było idealnie gładkie, równe i dobrze podparte. Niesamowicie to wygląda w środku, mnie to jara każdy element, który ogląda, każda belka, połączenie, łączenie, spawanie, super sprawa. Jest z nami Szymon Godziek.
Siema.
Jesteś chyba jedyną osobą, która na razie przetestowała tor. Poleciałeś wszystkie przeszkody.
Tak, wczoraj poleciałem wszystko. Wiało tak jak teraz, więc był przypał.
Szacun.
<laughs> Ale chciałem to już mieć z głowy, chciałem, żeby to było przetestowane. Kilka sketchy momentów, ale ogólnie wszystko działa fajnie. Te lądowania są tak ogromne, że margines błędu jest duży, jest bezpiecznie. Trochę poprzestawialiśmy wybicia. W sumie to tylko tej największej hopy musieliśmy odsunąć, zrobić ją większą jeszcze.
Mhm.
A tak to działa wszystko bez hamulca, bez pedałowania.
Powiedz mi tylko, co jest bardziej przerażające? Wielka, freeride'owa, długa hopa, czy wyrzutnia step-up?
Wyrzutnia.
<laughs> Jak tam hang time, to ja widziałem na nagraniu, to jest gruby, co? Że wylatujesz i, i wisisz chwilę.
Bije, bije w kosmos i wczoraj podczas ostatniego przejazdu, to był chyba mój czwarty przejazd, już się tak normalnie wybiłem, to poczułem, że tam naprawdę jest tyle czasu, że dwa flipy chyba tam będą wszyscy kręcić. Przynajmniej taki jest mój plan.
Ulala, ulala. Dobra, zobaczymy, jeszcze sobie przyjrzymy się temu kickerowi i powiemy, dlaczego jest prawdziwą wyrzutnią. Dobra, Szymek, ja tam życzę ci powodzenia. Eee, I co, widzimy się piątek, sobota, best trick i sobota zawody. No, możecie wszystko obejrzeć na Red Bull T V.
Dzięki bardzo.
Rozbijemy sobie tak żółwia. Patrząc z góry, pierwsza przeszkoda nie wydaje się szczególnie duża, ale zobaczcie, jak wielkie jest wybicie, kiedy stanę obok niego. Przeszkoda, przy której stoję, to typowy step up, step up dobry do trików. Wybicie dwa i pół metra wysokości, kąt wyjścia na końcu sześćdziesiąt stopni. Typowy, ostrzejszy dirt, idealny pod triki. Hopa jest w formie step upa, ponieważ na step upie mniej spadamy w dół, nie ma tej takiej przyspieszenia w dół i niektóre triki dużo łatwiej jest skleić i nie jest tak niebezpiecznie, jeżeli nam coś nie wyjdzie. Taka przeszkoda troszeczkę więcej wybacza. Zwróćcie uwagę, że nawet pomost zbudowany na dachu jest idealnie wypoziomowany, że raz jest wyżej, raz niżej od dachu, bo to dach jest krzywy, a nie powierzchnia mostu, po którym jadą zawodnicy. Jesteśmy na regular boxie, to jest to przeszkoda typowo skateparkowa, ale raczej nie będziemy mieli tu wybicia z profil w profil, bardziej będą triki na półkę i w dół. Ta przeszkoda pełni funkcję tak zwanego speed checka. Chodzi o to, że zawodnicy przed ogromnym dropem, przed tą największą sekcją muszą być bardzo pewni prędkości. I zjeżdżając stąd, zawsze prędkość będzie w miarę powtarzalna, a jadąc długą drogę, gdzie nie ma żadnych przeszkód, czasem można ciężej tą prędkość wyczuć. Więc to jest typowy speed check. Myślę, że tutaj nie będzie grubych trików, ale jest to bardzo ważne w elemencie takiego całego toru. Powoli dochodzimy do pierwszej przerażającej przeszkody. Myślę, że podejście bliżej już jest dosyć straszne. Spójrzcie zresztą sami.
Spójrzmy sobie na to z boku i opowiedzmy troszeczkę o wymiarach i całej konstrukcji tego wielkiego dropa. Tam na górze stałem na początku, na razie już sobie daruję, bo naprawdę widok jest przerażający. Musicie wziąć pod uwagę, że od dropa do samej ziemi jest około szesnastu do siedemnastu metrów, a do czubka lądowania jest około pięciu metrów. Ta przestrzeń wokół robi ogromną robotę, jest po prostu przerażająca. I możemy teraz zobaczyć, jak ogromna jest budowla lądowania. Jeżeli mamy około szesnastu metrów, jeżeli drop jest około pięciu metrów, to jedenastometrową wieżę samego lądowania, pod tym zrobiona siatka, ogromna bryła. Jadąc na górze, na dropa, myślę, że prędkość to będzie maksymalnie kilkanaście kilometrów na godzinę. Myślę, że po zjechaniu, najeżdżając na hopę, nawet pięćdziesiąt na godzinę na takie wybicie, na małym rowerze dertowym. To w ogóle jest przerażające. Każdy, kto jeździł na rowerze dertowym, wie, że czym szybciej, tym straszniej. To to musi być naprawdę mega strasznie. Jak widzieliście na początku, lądowanie jest mega szerokie, mega długie i przygotowujące pod ogromną hopę. Tylko tak długie lądowanie może pozwolić zawodnikom spokojnie wylądować i wycelować wybicie. To, co jest ważne, lądowanie nie może być zbyt płaskie, tak jak na przykład było na górze. Przy płaskim lądowaniu, przy tak dużym dropie, uderzenie po lądowaniu byłoby tak duże, że ciężko byłoby utrzymać taką stabilność, żeby polecieć kolejną hopę. Po konkretnym dropie dochodzimy do najdłuższej hopy. Zwróćcie uwagę, tu jest zastosowana jedna mała sztuczka. Po dropie nie dojeżdżamy do powierzchni ziemi, tylko ciągle jesteśmy ponad dwa metry nad powierzchnią ziemi, po to, żeby jeszcze mieć troszeczkę tej energii, żeby po lądowaniu znowu było szybciej, szybciej, albo chociaż żeby utrzymać tą prędkość na kolejne hopy. Ta hopa jest troszeczkę inna niż hopy niżej i niż hopy, które były wyżej. Jest to typowa hopa freeride'owa. Na wyjściu mamy pięćdziesiąt jeden stopni, wysokość wybicia to jest trzy metry, przelotu około czternastu metrów. I promień samego najazdu to jest aż osiem metrów, czy nawet ponad osiem metrów, to znaczy, że spokojnie na tej hopie można byłoby skakać na dużym freeride'owym rowerze i na pewno świetnie by się do tego nadawał i szczerze mówiąc, myślę, że większość zawodników wolałaby tą hopę lecieć na zjazdówce, a kolejne dopiero na dertówce. Tą hopę latał wczoraj Szymek i dwa razy ją wydłużali. Na początku wydawało się, że to jest niemożliwe, że poleci tak długo. Przeleciał za daleko, cofnęli, cofnęli i stoi teraz wybicie dokładnie w tym miejscu, w którym było na projekcie. Więc gościu, który to projektował, naprawdę wiedział, co robi, że był w stanie obliczyć, że po takim dropie, przy takim hopie, takim wybiciu idealna odległość to będzie właśnie około czternastu metrów. Zwróćmy uwagę jeszcze raz na lądowanie tej pierwszej dużej hopy. Zobaczcie, jak ono jest ekstremalnie długie. Przez to, że dochodzi do samego dołu, naprawdę bezpieczna granica lądowania jest ogromna. Minimalny lot to jest około czternastu metrów, a spokojnie szesnaście, a nawet osiemnaście metrów lotu na tej hopie jest ciągle bezpieczne. To lądowanie ma niewiele więcej niż trzydzieści stopni kąta zejścia, Dzięki czemu przy płaskim locie nie będzie takiej sytuacji, że zawodnicy będą przelatywali za daleko, że parabola lotu nie będzie łagodniejsza niż kąt lądowania. Jest to bardzo ważne, żeby mniej więcej jedno do drugiego się zjeżdżało w jedną linię, żeby to uderzenie było jak najmniejsze i jak najpłynniej wchodzić w lądowanie. Trochę jak Adam Małysz na skoczni narciarskiej. Na jedną warstwę tego lądowania idzie pięćdziesiąt sześć sklejek. To znaczy, że można byłoby osklejkować hmm, jakieś dwadzieścia siedem kickerów na kazurce. Przy tym wybiciu byliśmy już na początku. Pamiętacie przed chwilą freeride'owe wybicie? Tam mieliśmy trzy metry wysokości i pięćdziesiąt jeden stopni na wyjściu. Tu mamy trzy i pół metra wysokości i sześćdziesiąt sześć stopni. piętnaście stopni więcej, piętnaście stopni ostrzejszy kicker. To jest prawdziwa wyrzutnia do góry. Dlatego sama hopa jest w formie dużego step-upa. Wybicie ma trzy i pół metra, lądowanie ma pięć i pół metra, przelot osiem metrów. Czyli mamy tak naprawdę ogromny step-up i chwilę dobrego hang time'u, takiego zawieszenia w powietrzu właśnie pod trudniejsze triki. Myślę, że właśnie na tej hopie będą najbardziej niesamowite ewolucje, podwójne salta, niesamowite korki, bo na pewno jest do tego najlepsza. I jak powiedziałem o poprzedniej hopie, że tam fajnie byłoby skakać na dużym fullu, tak tu zdecydowanie będzie za duże dociśnięcie do wyjścia, żeby taki duży rower był odpowiedni. Zwróćcie uwagę, że tu już jesteśmy na poziomie zero, doszliśmy do bruku i kolejna hopa już musi być odpowiednio mniejsza. Na miejscu jest Piotrek, który... Co robisz w ogóle? Oblatujesz, miałeś oblecić całość.
Miałem się włamać, ale na razie powątpiewam ze względu na wiatr.
Powiedz mi pierwsze przeszkody, w ogóle jakie wrażenie robi całość, jak jesteś tutaj na miejscu, tak naprawdę na żywo?
Zanim wsiadłem na rower, to byłem przerażony. Jak już chwilę pojeździłem, to jest coraz lepiej. Przeszkody są duże i nie ma co ukrywać, bo nagrody są olbrzymie. Myślę, że gdyby nie wyglądało tak, jak wygląda, czyli w środku miasta stalowe konstrukcje, tylko byłyby to po prostu hopy z ziemi, to myślę, że dużo bym się nie wahał. A tutaj cała nagonka, jesteśmy na dachu M C K u w Katowicach, jest wysoko, wieje wiatr, dużo ludzi, event. Boję się.
Dobrze, a powiedz mi, jakie wrażenie, jeżeli chodzi o budowanie hop, jak spojrzałeś z tego z boku?
Kurczę, no mega przedsięwzięcie, no ale jakby gościmy e, topowych zawodników z całego świata, Red Bull tutaj naprawdę się wykazał, zresztą jak zwykle. No i no, przygotowanie jest pierwsza klasa, no tu nie ma powiedzmy fuszerki, tylko jest profesjonalna robota na topowym świecie.
Muszę powiedzieć, że nie mogę się doczekać, że zobaczę, jak chłopaki zaczną tutaj latać. Zwróćcie uwagę, że to są zawody Gold Event, czyli prawie najwyższa ranga F M B A, czyli Pucharu Świata w freestylu na rowerach.
Jeżeli chodzi o samą konstrukcję kickerów, to z daleka mogłoby się wydawać, że te najazdy są strasznie wąskie, ale kiedy siedzę na nim, widzicie, że to jest już szersza sklejka. To jest sto pięćdziesiąt centymetrów szerokości i to jest spokojnie wystarczające, nawet jeżeli ktoś nie do końca idealnie wyląduje poprzednią hopę. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję kickerów wewnętrzną, to nie są one stalowe, tylko są całkowicie drewniane, zbudowane z trzech głównych profili, połączone oczywiście kantówkami, żebrami, grubymi żebrami i na całość idzie oczywiście sklejka. Dlaczego takie rozwiązanie? Myślę, że powody są dwa. Pierwsze, kicker drewniany jest troszeczkę cichszy, więc jeżeli tu będzie masa ludzi i będą to oglądać, to ten efekt najechania na bardziej cichy kicker, gdzie tylko opona, która jedzie, będzie dużo fajniejszy niż łomotanie o metalowy kicker. Druga sprawa jest taka, że prawdopodobnie ekipa, która to buduje, lepiej czuje się po prostu w materiałach drewnianych i dlatego i kicker, i większość przejść, poza tym, które już oglądaliśmy, jest właśnie budowana w tej technologii. Jesteśmy na ostatniej hopie, najmniejszej z tych na dole, ale jak widzicie całkiem dużej cały czas. Druga hopa, podobna jak poprzednia, typowy step up, hopa pod triki, e, około trzydzieści procent mniejsza niż poprzednia. Dlaczego tak bardzo zmniejszają się hopy? Dlatego, bo lądowania mamy płaskie, przygotowane pod triki, czasem może nie idealne lądowania. Ważne jest to, żeby zawodnik, skacząc bardzo trudny trik na poprzedniej hopie, mógł odnaleźć prędkość i załadować kolejny gruby trik na tej hopie. Dlatego to są hopy, które się mocno zmniejszają już na wypłaszczeniu. Chodzi o jak największe show na naprawdę potężnych hopach. Niestety nie możemy wejść do środka, ale wszystkie z tych lądowań są zbudowane tak samo jak mosty, które oglądaliśmy na górze. Są zbudowane przede wszystkim z rusztowań, elementów drewnianych, elementów customowo przygotowanych specjalnie na przejścia, plus powierzchnia na górze pokryta dwoma warstwami sklejki, z czego zewnętrzna sklejka jest specjalna o mniejszej śliskości. Taka właśnie, że jeżeli wylądują zawodnicy lekko bokiem, żeby koła ciągle utrzymały trakcję. To jest ostatnia hopa, ale nie ostatnia przeszkoda, ponieważ jak zejdziemy, to przejdziemy na kolejną przeszkodę, którą jest quarter pipe. Ale nie oszukujmy się, zawodnik, który wyląduje poprzednie lądowanie, już jest w domciu, już na spokojnie. Tu myślę, że na koniec pójdzie jakaś flarka albo jakiś trik na półę, ale myślę, że sędziowie po tej hopie już będą wiedzieli, jaki jest werdykt. To jest raczej element taki do zatrzymania się, ścianka, żeby ludzie zobaczyli zwycięzcę na górze. Tu mamy quarter na pewno bardzo ostry, ale tak jak mówię, to nie jest przeszkoda, którą jakby rozpatrujemy po tak naprawdę trudną ewolucję. Troszeczkę jest to bardziej element wyhamowujący po trasie, troszeczkę może jak ten speed check, który widzieliśmy na górze, mniej pod triki, bardziej pod prostu pod utrzymanie prędkości albo wyhamowanie prędkości na trasie.
Jesteśmy na końcu trasy. Mam nadzieję, że oglądając ten film zrozumieliście, jak ogromnym przedsięwzięciem inżynieryjnym jest zbudowanie takiej trasy, zaprojektowanie i zrealizowanie tak, żeby dobrze działała, żeby była bezpieczna i żeby dawała ogromny show. Mam nadzieję, że jak będziecie oglądać kolejne filmy z różnych eventów, to zwrócicie uwagę też na to, jak jest to wszystko przygotowane i jak strasznie dużo wiedzy i doświadczenia trzeba włożyć w taki event, żeby wyglądał tak, jak wyglądał. A jak będzie wyglądał ten, to możecie zobaczyć już w piątek i w sobotę od godziny piętnastej na Red Bull T V. To by było na tyle. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach. Mam nadzieję, że od tego czasu regularnie co tydzień będą filmy na kanale. Na dzisiaj kończymy. Trzymajcie się. Cześć!